Dzień dobry. I jako że pierwszy film z takiej eksperymentalnej serii komentarzy na tematy kosmiczne przyjął się całkiem dobrze, to postanowiłem, że nagram kolejny. Dzisiaj porozmawiamy sobie o sondzie, europejskiej sondzie Proba trzy. Jest to misja wysłana w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli całkiem niedawno. Generalnie misja jest prowadzona przez firmę Sener, hiszpańską firmę przemysłu kosmicznego, ale w całej tej misji bierze udział konsorcjum kilkunastu państw, kilkudziesięciu firm, w tym siedmiu z Polski. I jest to misja przede wszystkim demonstracyjna. Celem misji jest zademonstrowanie, że jesteśmy w stanie w Europie przeprowadzić lot formacji dwóch statków w takim ultraprecyzyjnym szyku. Po co to robimy? Może najpierw wyjaśnię w ogóle koncept misji Proba, bo to, bo to jest tak naprawdę seria misji. Kilka takich misji było wysłanych. Generalnie celem tych misji jest przede wszystkim demonstracja technologii. Różnego rodzaju technologii, na przykład sensorów, które później mogłyby być wykorzystywane w troszeczkę większych misjach. Koncepcja jest taka, że wydajemy na tę misję nie jakoś dużo pieniędzy, jak na misje kosmiczne, ale sprawdzamy jakieś innowacje technologiczne i przy okazji tych innowacji technologicznych takim założeniem tych misji jest, że chcemy zdobyć dane naukowe. Nie jest to główny cel, ale Europa dochodzi do wniosku, że jeżeli już coś wysyłamy, nawet jeżeli jest to demonstrator technologii, to niech coś też sensownego zrobi. I w przypadku misji Proba trzy jest właśnie dokładnie tak. Miałem o tym napisać na Uranii, ale ubiegła mnie koleżanka z redakcji. Napisała już artykuł o tym, o, no nie odkryciu, ale o tej obserwacji i osiągnięciu technologicznym, które udało się tej misji dokonać. Więc zaczniemy sobie czytać to, ale przygotowałem też kilka kart, w których opowiem o jakichś konkretnych takich technologicznych rozwiązaniach związanych właśnie z tą misją. Więc misja Proba trzy stworzyła sztuczne zaćmienie Słońca na orbicie okołoziemskiej. Jak to zrobiła? Zaraz do tego dojdziemy. Tutaj w tym artykule na początku jest opisane, że dzięki temu mamy bezprecedensowy wgląd w koronę słoneczną. Generalnie korona słoneczna to jest ta górna warstwa atmosfery Słońca i ona jest problematyczna do badania. Najpierw może powiem, że ona jest bardzo ważna, bo w koronie słonecznej Wieje wiatr słoneczny, który to są cząstki, które docierają do Ziemi i wpływają na pogodę kosmiczną. No ta pogoda kosmiczna oczywiście związana jest z pięknymi zorzami polarnymi, ale również może stanowić zagrożenie dla astronautów, zagrożenie dla elektroniki na satelitach, czy też nawet dla sieci energetycznej na Ziemi, więc, więc jest to ważny problem i my monitorujemy tą pogodę za pomocą różnych sond krążących wokół Ziemi i nie tylko wokół Ziemi. Więc, więc to rzeczywiście badamy. Również w koronie słonecznej mają swoje, swój początek te wielkie wybuchy na Słońcu, które również czasem docierają do Ziemi i one są odpowiedzialne za takie nagłe zjawiska pogodowe dotyczące właśnie pogody kosmicznej. Więc, więc badanie korony jest ważne, ale badanie korony słonecznej jest trudne, bo korona nie świeci bardzo jasno, świeci wiele, wiele razy ciemniej niż fotosfera, niż można powiedzieć tarcza słoneczna. Więc jeżeli po prostu patrzymy jakimś instrumentem na Słońce, no to ta tarcza słoneczna całkowicie nas oślepia, nie jesteśmy w stanie na koronę spojrzeć. Więc takim jedynym momentem, kiedy tę koronę możemy badać, są zaćmienia Słońca. No ale tych zaćmień oczywiście nie jest dużo. Oczywiście to nie jest jedynym, za, za chwilę dojdziemy do właśnie wywoływania sztucznych zaćmień i dlaczego niektóre właśnie teksty w e, tym artykule Europejskiej Agencji Kosmicznej o tym, o tym osiągnięciu troszeczkę właśnie naginają, no nie naginają rzeczywistość, ale, ale tak troszeczkę przesadnie o tym mówią, że to jest pierwsze sztuczne zaćmienie. Bo to jest dosyć takie mm, grube określenie, bo takie zaćmienia wykonujemy już, tylko że w inny sposób, ale zaraz o tym. Najpierw chcę Wam pokazać właśnie, jak wygląda mniej więcej kwestia zaćmień. Jeżeli chcemy obserwować koronę za pomocą zaćmień na Ziemi i naziemnych teleskopów, no to właśnie Księżyc nam ku temu służy, czyli Księżyc zasłania nam całkowicie Słońce i jest ten moment kilku minut, gdzie w danym miejscu na Ziemi możemy zobaczyć koronę słoneczną. Tylko że po pierwsze widzimy to przez kilka minut w jakimś jednym konkretnym miejscu i widzimy to no zazwyczaj raz w roku, a często rzadziej w jakimś konkretnym miejscu, bo te zaćmienia oczywiście nie występują wszędzie co roku, prawda? Więc tutaj dla ilustracji pokazałem w tej obecnej dekadzie Całkowite zaćmienia Słońca, gdzie przelatują. No mamy znane, jeszcze pewnie wielu z Was pamięta, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, mieliśmy pas całkowitego zaćmienia przechodzący przez Amerykę Północną. Było to duże wydarzenie, reklamowane oczywiście przez NASA, no bo wiadomo, NASA, amerykańska agencja, było o tym głośno. Następne całkowite zaćmienie będzie dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Fajnie, bo przeleci tutaj przez Europę, przez część Hiszpanii, więc no na pewno będzie o tym głośno. Ale jak widzimy, no tych wydarzeń jest niewiele. Niektóre z nich w ogóle występują w takich miejscach, gdzie w ogóle ciężko o obserwację, na przykład tutaj. Praktycznie tylko Oceania, no w, w fatalne miejsce na to, żeby obserwować zaćmienie. Tutaj także no, malutki fragmencik Ameryki Południowej w dwa tysiące dwudziestym, gdzie to zaćmienie było widoczne. Więc widzimy, że tych zdarzeń nie jest dużo. Więc to już jest pierwsze ograniczenie. Dlatego wymyśliliśmy coś takiego jak koronografy, czyli instrumenty do obserwacji właśnie korony słonecznej, gdzie sztucznie sobie to słońce zasłaniamy. Tylko że tutaj przeszkadza nam też fizyka, bo jeżeli my jakimś dyskiem zasłonimy to słońce, ale to zasłonięcie będzie blisko naszego detektora, to występuje zjawisko, tutaj widzimy bardzo widoczne na tym, na tym właśnie schemacie, zjawisko dyfrakcji. Na czym to polega? No, to generalnie związane jest z falową naturą światła i w uproszczeniu można powiedzieć, że krawędź tego dysku, który nam ten obiekt świetlny, w tym przypadku Słońce, zasłania, tak naprawdę ta krawędź, można powiedzieć, zagina te promienie świetlne i tworzą się takie prążki. No i teraz sobie wyobraźmy, mamy Słońce, które świeci bardzo jasno, ta fotosfera słoneczna. I teraz te prążki będą w-, wtedy też bardzo jasne, poza właśnie tym obszarem zasłoniętym, więc one spowodują, że zaszumią nam całkowicie te dane, które chcemy uzyskać. No i to jest problem, z którym się każdy koronograf mierzy, który jest skonstruowany. I problem ten da się mitygować, minimalizować, po prostu tworząc te dyski dużo bardziej, dużo większe niż ta zasłaniana tarcza. Tylko że to rodzi oczywiście kolejne ograniczenia. Nie możemy wtedy zobaczyć tych głębszych, tych bliższych fotosferze warstw korony słonecznej, czyli tych najważniejszych z punktu widzenia naszych badań naukowych, gdzie chcemy na przykład poznać to, w jaki sposób powstaje wiatr słoneczny. No ten wiatr powstaje na samym dole tej korony słonecznej. Więc to jest istotne ograniczenie tego typu obserwacji, kiedy mamy koronograf, gdzie dysk jest bardzo blisko tego detektora, który to światło mierzy. I tutaj dla ilustracji chcę Wam pokazać właśnie to, że no, te sztuczne zaćmienia tworzymy już od dawna, dawien dawna, nawet na sondach kosmicznych, tylko że mają one swoje istotne ograniczenia. I tu mamy przykład najnowszego obrazka z e, sondy SOHO, która od lat dziewięćdziesiątych bada Słońce i pozwala nam też prognozować e, właśnie tą pogodę kosmiczną. I tu widzimy właśnie ten dysk zasłaniający, a tu na biało narysowany jest oczywiście komputerowo, jakby wyglądała tarcza Słońca, gdyby tego dysku nie było. I więc widzimy, że w praktyce no to ten koronograf nam zasłania dwa promienie Słońca. Więc całe jedno promienie Słońca musi być zasłonięte, żeby te dane miały jakikolwiek jakby wartość naukową. Więc no widzicie, widzicie na czym polega ten problem. I teraz tak, lećmy dalej z tym artykułem. To jest oczywiście to pierwsze zdjęcie, które zaraz powiemy, co uzyskało, bo, bo to, do tego jeszcze nie doszedłem. Więc wymyśliliśmy sobie, że warto byłoby taką misję zrobić, gdy ten koronograf będzie strasznie długi, a żeby był bardzo długi i żeby go dało się wysłać na rakiecie, no to to nie może być jeden obiekt. To muszą być dwa złączone satelity, które się oddzielą po starcie i będą lecieć w ściśle określonej formacji. Jeden z tych statków będzie zasłaniał nam Słońce w odległości stu pięćdziesięciu metrów, a drugi z tych statków będzie tym koronografem, który będzie rejestrował koronę słoneczną. No i to jest no, piekielnie trudne z punktu widzenia manewrów na orbicie, dynamiki orbitalnej, takiej inżynierii. I zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. Musimy przede wszystkim mieć ogromną dokładność tego z wielu powodów i ta dokładność tej odległości, no w kosmosie wiadomo, no mamy próżnię, więc możemy powiedzieć, że no, jeżeli coś wprawimy tam w ruch, prawda, w, ustawimy jakąś orientację, to można powiedzieć takim naiwnym myśleniem, że to będzie w tej odległości zawsze. No ale tak oczywiście nie będzie, bo te warunki kosmiczne są bardzo dynamiczne i już pierwszym problemem są, jest podstawowe prawo grawitacji. I tu, żeby Wam to uzmysłowić, Mamy symulator orbity na stronie To Jakiś Kosmos. Swoją drogą polecam kanał. Na YouTubie Kuba mówi o wielu takich astronautycznych rzeczach związanych z rakietami, z misjami kosmicznymi. No i stworzył taki symulator, bardzo fajny symulator orbity, który pokazuje jakieś tam podstawowe parametry. Możemy sobie zmienić w ogóle ciała niebieskie, ale to jest na razie nieistotne. Chcę Wam pokazać um, pierwszą trudność um, związaną właśnie z takim lotem w formacji. Generalnie od wysokości, od promienia orbity zależy prędkość, z jaką będzie się sonda poruszała na orbicie. I generalnie taka mechanika orbitalna jest bardzo nieintuicyjna, bo w praktyce, jeżeli my tą rakietką przyspieszymy, na, na chwilę przyspieszymy, czyli ta rakieta nam zacznie lecieć szybciej, to co to spowoduje? To spowoduje, że jeżeli w tym miejscu ona przyspieszy, to w tym miejscu podniesie się nieco orbita, bo on po prostu tutaj, ta rakietka dostanie więcej energii, więc podniesie swoją orbitę tutaj. Ale z podniesieniem orbity wiąże się spowolnienie prędkości w tym miejscu. Więc my w praktyce, podnosząc orbitę, to tak naprawdę spowolniamy, spowalniamy okres tego obiegu. No to jest dosyć nieintuicyjne i jeżeli ktoś się bawił kiedykolwiek z jakimiś symulatorami lotów kosmicznych, gdzie próbował zadokować na przykład do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, to doskonale wie, o czym mówię. No tego trzeba się nauczyć, tej mechaniki orbitalnej. I teraz co jest istotne w kontekście takiego latania w formacji? Jeżeli mamy formację dwóch statków i dla uproszczenia załóżmy, że ta formacja będzie taka, że ta, ten statek będzie w ten sposób na orbicie, drugi będzie krążył tutaj. To jest taki skrajnie zły przypadek, nie zawsze występujący, ale nie będziemy tutaj wchodzić w aż w takie szczegóły. I to jest taki przypadek, który pokazują w pracy naukowej um, dotyczącej tej misji, um, to jest tytuł tej pracy, um, jest, jest tu taka właśnie ilustracja. Więc to jest, widzicie, przypadek, o którym zaraz, zaraz powiemy więcej w ogóle, jak, jak to zostało wszystko rozwiązane, ale zobaczcie, o co tutaj chodzi. Ten obiekt będzie poruszał się, oczywiście to nie jest w skali, ale będzie poruszał się nieco bliżej Ziemi. I to, co to powoduje, jeżeli sobie wrócimy do tego symulatora i na przykład właśnie obniżymy, popatrzcie tutaj na prędkość. Mamy prędkość pięć tysięcy dziewięćset czterdzieści metrów na sekundę. To jest prędkość na orbicie kołowej. Więc tutaj mamy takie uproszczenie, orbitę kołową, bardzo prosty przypadek. I teraz zróbmy sobie obniżenie orbity. Obniżmy sobie i to, i to.
Jeszcze sobie bardziej obniżmy, żeby to było bardzo widoczne. No i teraz co widzimy? No widzimy, że ta prędkość nam wzrosła. Teraz ta orbita nie jest kołowa, więc ona jak się zbliża ta rakietka do perygeum tej orbity, no to ta prędkość będzie rosła do tego swojego maksimum, ale no widzicie generalnie, o co chodzi. Różne wysokości to różne prędkości. Co to od razu oznacza? Nawet jeżeli mamy niewielką odległość dwóch obiektów, no to one są na innych orbitach i jeden obiekt ucieka od drugiego. Zrobiłem szybkie obliczenia dla tej konkretnej misji i dla tej konkretnej orbity, czyli dla misji Proba trzy, i to nie jest aż takie straszne, bo te odległości się zmieniają może rzędu jeden do dwóch centymetrów na sekundę. Ale teraz w przypadku misji, gdzie musimy, gdzie ten cień, który tworzymy tym, tą drugą sondą, czyli tym okultatorem, ten cień musi być wytwarzany z dokładnością tak naprawdę milimetrów. Sam do, sama dokładność cienia to jest powiedzmy dwa centymetry. dwa centymetry przesuniemy się i już wypadamy spoza tego cienia, już nie jesteśmy w stanie prowadzić obserwacji. Więc tu widzimy, że już po kilku sekundach w takiej konfiguracji, na takiej orbicie nie jesteśmy w stanie prowadzić obserwacji, jeżeli nie będziemy stale tego położenia dostosowywać. Więc to jest pierwsza trudność, ale oczywiście nie jedyna, bo trudności są związane też z anomaliami grawitacyjnymi. Nasza Ziemia nie jest jednorodną kulą z jednorodną masą, więc jeżeli przylatujemy i te, i te obiekty, nasze satelity, nasze sondy są w różnych odległościach od tej Ziemi, no to będzie nieco inaczej działać siła grawitacji na nie. Mamy działanie Księżyca. Wreszcie mamy działanie promieniowania słonecznego. Samo Słońce też wyprowa- będzie wyprowadzać z równowagi te, te nasze dwa obiekty. Więc problemów jest mnóstwo. Więc od razu, jeżeli inżynierowie sobie pomyśleli o tej misji i projektanci tej misji, no to od razu musieli pomyśleć, nie będziemy na pewno wykorzystywać niskiej orbity okołoziemskiej, bo na niskiej orbicie te prędkości są dużo większe. Więc i ta różnica odległości między tymi orbitami będzie powodować jeszcze większe wahania, co powoduje zużycie, spowoduje bardzo szybkie zużycie paliwa. Tam nawet w jakimś artykule było napisane, że przy takiej niskiej orbicie, na przykład, nie wiem, sześćset kilometrów wokół Ziemi, to sonda by po godzinie straciła paliwo na te manewry. Więc wybrano taką orbitę, można powiedzieć, no tak, jeszcze może powiem o takiej idealnej orbicie dla takiej misji. Idealną orbitą dla takiej misji byłaby bardzo wysoka orbita, gdzie jesteśmy daleko od Ziemi, Najlepiej w, punkt, w punkcie Lagrange'a. Już nie będę wchodził w szczegóły, o co chodzi z punktem Lagrange'a. To jest taki punkt, można powiedzieć, stabilności grawitacyjnej. I to by była idealna orbita, ale taka tania misja, stosunkowo tania, no nie mogła sobie pozwolić na to, bo potrzebowalibyśmy potężnej rakiety, żeby taką misję wysłać, bo no żeby po prostu taką orbitę osiągnąć. Więc wybrano taki, można powiedzieć, kompromisowe rozwiązania, czyli orbitę eliptyczną. Orbitę, w której mamy perygeum bardzo nisko, ale to apogeum jest dosyć wysoko, na bodajże tam sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, czy pięćdziesiąt. Więc, więc to już sprawia, że tutaj te anomalie i te konieczność tych, wykonywania tych manewrów jest stosunkowo mała, bo tu statek podróżuje z prędkością kilometra na sekundę. No a tutaj nie wykonujemy obserwacji. Czyli mamy takie okienka obserwacyjne, kiedy jesteśmy w tym apogeum i tu musimy lecieć w tej ścisłej formacji, a gdy jesteśmy w perygeum, no to no, na przykład wysyłamy dane na Ziemię, robimy inne rzeczy, lecimy w takiej e, bezpiecznej konfiguracji, można powiedzieć. Więc e, no tak wygląda projekt tej misji, projekt obserwacyjny i to sprawia, że w, teoretycznie możemy wytwarzać te zaćmienia co orbitę. I teraz orbita tego statku, tych, tych dwóch statków, zajmuje okres obiegu to jest dziewiętnaście godzin, coś, coś w tym stylu. Więc można powiedzieć w uproszczeniu, że teoretycznie codziennie przez kilka godzin możemy tworzyć takie sztuczne zaćmienie Słońca. Co jest no w ogóle wiadomo w porównaniu do tego, co mamy na Ziemi, kosmicznie dłuższe niż jesteśmy w stanie na Ziemi stworzyć. No i mamy taki ekstra długi koronograf w kosmosie. No ale w praktyce wiadomo, że to nie będzie codziennie, bo musimy oszczędzać, oszczędzać paliwo, chcemy obserwować to Słońce w miarę długo, przez około dwa lata, więc w praktyce to będą chyba dwa czy trzy pomiary na tydzień, ale i tak to jest oczywiście bardzo, bardzo, bardzo dużo. No i teraz tak, co tu trzeba powiedzieć? No teraz może warto powiedzieć o tym, w jaki sposób my jesteśmy w stanie w ogóle taką formację utrzymywać. Bo to oczywiście poza wszelką dyskusją pozostaje, że to musi być wykonywane autonomicznie. To nie może tym człowiek sterować. My musimy tutaj osiągnąć dokładność milimetrową. I to mówię milimetry w kontekście odległości między tymi sondami, czyli tutaj, ale mówię też milimetry w kontekście takiej lateralnej, czyli, czyli wiecie, odległości poziomej tych dwóch obiektów względem siebie.
Więc jak taką synchronizację w ogóle można wykonać? Tutaj coś, coś chyba poszukałem. Tak, tu mamy artykuł, który mówi o tym, w jaki sposób jesteśmy w stanie to osiągnąć. I generalnie jest to naprawdę wieloetapowy proces. Po pierwsze, w takim początkowej fazie każdej orbity, kiedy lecimy w tej bezpiecznej konfiguracji, sonda obok sondy, musimy się zorientować, te sondy muszą się zorientować, gdzie wokół siebie są, jakie manewry muszą wykonać, żeby się zorientować mniej więcej w odległości stu pięćdziesięciu metrów od siebie. I do tego używa się bardzo tradycyjnych metod, czyli szperacze gwiazd. To są takie proste kamery, które rejestrują gwiazdy i dzięki temu możemy się dowiedzieć, sondy mogą się dowiedzieć, w jakiej orientacji są, no bo mamy znane układy gwiazd i to są, i to są generalnie tutaj wielkiej filozofii nie ma. Do tego używamy jeszcze G P S-u, bo, no bo na tej wysokości pięćset kilometrów G P S normalnie nam funkcjonuje. No i używamy radionawigacji, czyli po prostu sygnałów z Ziemi radiowych. Dzięki temu też jesteśmy w stanie pomierzyć te odległości, zmierzyć dokładnie orbity tych obiektów. No i to wszystko fajnie. Jesteśmy w stanie potem wykonać manewry, żeby się ustawić w takiej formacji. Ale oczywiście to jest na razie ustawienie się z grubsza. Teraz wchodzą fazy takiego bardzo dokładnego ustawiania. I tu wracamy do tego artykułu, który fajnie to opisuje. Hmm, tutaj otworzę może to. Tu widzimy, jak ta sonda wygląda w takiej ciemności. Migają nam ledy. Wiele różnych ledów nam miga. I generalnie to jest faza, w której już będziemy mieli centymetrową dokładność. I na czym to polega? Na sondzie są kamery i te kamery obserwują tego swojego drugiego, tą drugą siostrę, tego drugiego satelitę i wykrywają wzory na tych ledach. I to jest taka typowa nawigacja właśnie optyczna. Czyli mamy najpierw szerokokątną kamerę, która widzi ten wzorek tych ledów i mniej więcej się ustawia względem tego, a gdy już się ustawi względem tego, już wie mniej więcej, jaka jest pozycja, no to używa, tutaj zgaduję, że to jest tutaj, używa takiego bardziej skomplikowanego wzoru ledów i kamerki takiej wąskokątnej, która jeszcze bardziej dostosowuje nam, nam ten obraz. Więc mamy takie dwa etapy, które już prowadzą nas do no chyba centymetrowej, do jednego centymetra pozycjonowania. To oczywiście jest nie wszystko, bo to jeszcze nam nie zapewnia pełni szczęścia. I teraz poczekajcie, tu mamy tak, tu mamy tą ilustrację, która pokazuje nam, co się dzieje dalej. Dalej uży-, używamy lasera. Laser w jednym z instrumentów świeci na taki retroreflektor, czyli taki odblask na drugiej sondzie I ten, to światło jest odbijane, wraca do kamery z tej pierwszej sondy, która tym laserem świeciła, i to światło jest analizowane. I tutaj uwaga, moje naiwne myślenie było, że to jest, na początku tak, z góry założyłem, że my tu mierzymy odległość, czyli wiecie, to jest tak jak lidar robi, że świecimy światłem, patrzymy, kiedy się światło odbija, no tak to nie działa. W takiej precyzji milimetrowej to nie ma szans z elektroniką, żeby zadziałało, bo no ta precyzja jest tak niewielka, że to światło tak szybko się odbija, że nie jesteśmy w stanie tych różnic wykryć. Tu działa to trochę inaczej i tu nie będę was zanudzał tymi aspektami. No generalnie po prostu światło ma pewne właściwości, jak na przykład właśnie faza, i przy odbiciu my jesteśmy w stanie poznać, czy to światło nam troszeczkę zostało zniekształcone. Oczywiście ten retro, retroreflektor, czyli ten odblask, musi być specjalnie ułożony, żeby to było możliwe. Ale na bazie właśnie tego, gdzie ten punkt jest odbity światła, czyli gdzie jest to centrum odbicia i, i tego, z jaką fazą to światło jest odbijane, jesteśmy w stanie bardzo dokładnie powiedzieć, jaka jest odległość od tej sondy i też jakie jest przesunięcie e, przestrzenne, można powiedzieć, e, te, tych statków względem siebie. I to już nam daje tą milimetrową, tą poniżej jednego milimetra dokładności. To jest jeszcze nie wszystko, słuchajcie. Tutaj mamy jeszcze, dochodzi nam trzeci aspekt tego utrzymywania tej pozycji w tym szyku. Żeby to zrobić i żeby za bardzo jakby nie uciec, to wokół naszego teleskopu, który ma średnicę pięć centymetrów, w tym koronografie, umieszczono masę czujników, e, takich można powiedzieć fotokomórek. I te fotokomórki są specjalnie w takiej większej odległości od tego detektora i one, gdy tylko któraś z nich wykryje światło, no to będzie, będzie wiadomo, że ta sonda zdryfowała za bardzo, na przykład w prawo albo za bardzo w lewo. I tym oto prostym sposobem jesteśmy w stanie wysyłać komendy tak, żeby niewielkimi manewrami cały czas to, tą, tę pozycję utrzymywać. I to są naprawdę niewielkie manewry, te silniczki tam to są milinewtony, czyli naprawdę bardzo niewielkie manewry, żeby, żeby tą pozycję, żeby tę pozycję utrzymywać. Więc tak, więc takie to jest, to jest um, osiągnięcie. Naprawdę bardzo ciekawe, bardzo ciekawa europejska misja. I tak jak powiedziałem, w tej misji bierze udział wiele podmiotów z Polski, w ogóle wiele podmiotów z całej Europy, ale warto jest, by mówić o tym, że wiele firm z Polski również bierze w tym udział. Ja może odeślę do mojego wątku twitterowego, gdzie więcej piszę, wymieniam te firmy, żeby, bo nie chcę tutaj nikogo pominąć i o nikim zapomnieć.
Ale warto o tym pamiętać, że już bierzemy udział w takich misjach od dawna, w różnych misjach kosmicznych Europejskiej Agencji Kosmicznej i innych agencji również. I tutaj również ten polski przemysł kosmiczny stanął na wysokości zadania i wykonywał komponenty, projektował, budował te komponenty, integrował z satelitą, która, z sondą, która została wysłana. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ta historia się podobała. Zachęcam do przeczytania artykułu na Uranii na ten temat, no i w ogóle odwiedza, odwiedzania naszego portalu, gdzie piszemy na, na takie tematy.